Cześć, nazywam się Paulina. Ukończyłam psychologię na Uniwersytecie Jagiellońskim, a także psychodietetykę oraz psychologię sportu. Na co dzień pracuję z osobami, które szukają spokoju oraz równowagi w swoim życiu. Jeśli zmagasz się ze stresem, trudnymi emocjami lub czujesz, że przytłacza cię twoja codzienność, mogę ci w tym pomóc. Na co dzień wspieram osoby, które potrzebują odzyskać pewność siebie oraz lepszy kontakt ze sobą. Pomagam też w relacji z jedzeniem oraz z własnym ciałem, tak aby było ono źródłem siły, a nie źródłem przytłoczenia. Niezależnie więc od tego, na jakim etapie życia jesteś, zapraszam Cię do siebie na konsultację w MindWell, tak abyś mógł odnaleźć równowagę oraz przestrzeń w swoim życiu.